Witam Was wszystkich, PrzystanekMagnoliowa. Dzisiaj w tym krótkim filmiku chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób dbam o moją lawendę francuską. Jak widzicie, tutaj jest dużo kwiatków, które świeżo tak naprawdę pojawiły się na tych małych krzaczkach. Spójrzcie, one są naprawdę bardzo ładne, świeżutki, ładny, soczysty kolor. Ale też pomiędzy nimi mamy tutaj takie kwiatki, które już obeschły, straciły swój kolor. Roślinka się w ich przypadku przygotowuje do zawiązywania powolutku nasionek. One obumierają. Dzisiaj pokażę Wam, co z nimi robię, żeby moja lawenda francuska była piękna. Cały zabieg polega na tym, słuchajcie. Wyrywam taki obeschnięty już zmarniały taki kwiatuszek. Zapobiegam, by lawenda zawiązywała mi w nich nasionka. Dzięki temu ona będzie powtarzała kwitnienie cały czas, przez cały sezon będzie taka piękna. Spójrzcie, bardzo dużo jest tych kwiatuszków. Oczywiście zapylacze mi tutaj bardzo chętnie pomogą. Nie musicie się bać o to, w jaki sposób sobie ją będziecie czyścić z tych starych kwiatków. Tak naprawdę jej pielęgnacja jest bardzo zbliżona do tej, którą robimy względem naszej, tej zwykłej, najbardziej popularnej lawendy. Dużo mam tutaj tych kwiatuszków, które potrzebują mojej pracy i tutaj pomocy mojej ręki. Patrzcie, słuchajcie, jak ona pięknie wygląda w momencie, kiedy już tych kwiatuszków takich obeschniętych nie ma. Przy tej pracy, słuchajcie, najfajniejsze jest to, że ta lawenda zaczyna przepięknie pachnieć. Słuchajcie, ten krzaczek mamy już prawie że gotowy. Zostało mi jeszcze tutaj 3. I na końcu rabatki, nie wiem czy zobaczycie, kolejne 3 sadzonki. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Ja dokończę swoją robotę. Do zobaczenia w następnym filmie.